Szansa na zmianę oczywiście jest i musi być. No, polityk działa z takim nastawieniem, że rzeczy się zmienią. Ale sens kongresu to jest po pierwsze przedstawienie w miarę adekwatnego obrazu rzeczywistości i ten obraz nie jest szczególnie jasny, a po drugie zastanowienie się nad możliwościami zmiany na lepsze, a po trzecie no, pewna mobilizacja środowiska i ta mobilizacja środowiska jest. No, widać, że już powstało nowe stowarzyszenie twórców, powstają różne ekspertyzy, no, zbliżają się wybory. To jest też na tym polega sens takich spotkań, żeby się zobaczyć, policzyć, żeby wiedzieć, kto może być wciągnięty w sprawę naprawy państwa, bardzo szeroko rozumiane. No więc także to sens jest bardzo głęboki. No ja bym chciał, po pierwsze bym chciał wreszcie dożyć czasu, że mogę powiedzieć, że Polska odniosła jakiś wymierny sukces międzynarodowy, że coś nam się udało, żebym nie czytał ciągle, że nam się coś nam się nie udało, a że nie udało nam się z polską mniejszością w Niemczech, że nie udało nam się z Nord Streamem, że nie udało nam się ze służbą zewnętrzną. Chciałem przeczytać, żeby się, żeby się coś udało i żeby, no i żeby państwo działało, no żeby, żeby polskie państwo działało, bo póki co nie bardzo. No Polska może przestać istnieć w bardzo prostym sensie, znaczy, że nikt nie będzie dostrzegał naszego istnienia. Jest takich kilka krajów czy narodów, o których istnieniu nie przypominamy sobie, czy których istnienia nie dostrzegamy i my też tacy możemy być. Nie chcę tu wy- wymieniać tych narodów, bo to nie, nie to jest moim celem, ale tak może być. Znaczy, jeżeli nie będziemy obecni, jeżeli nie będziemy aktywni, jeżeli nie będziemy realizowali naszych celów, jeżeli inni nie będą się z nami liczyć, z nami spierać, z nami kłócić, no to, no to nie będziemy dostrzegani. To jest realne niebezpieczeństwo. No trzeba myśleć w kategoriach wielkiego projektu czy wielkich projektów, bo do tej pory myśleliśmy minimalistycznie, bardzo minimalistycznie myśleliśmy. Pora, żeby to się zmieniło. Ja myślę, że co prawda nie jesteśmy krajem wielkim, jesteśmy krajem średnim, ale możemy mieć aspiracje powyżej średniości i to jest jak najbardziej uzasadnione.